Michał Cholewa, Gra o sumie niezerowej. Jak ocenić książkę, która jest zwieńczeniem siedmiotomowego cyklu, jako osobną całość, czy przez pryzmat tych tysięcy stron, które nas tutaj doprowadziły? Tutaj jest to o tyle łatwe, że gra jest doskonałą reprezentantką z tego cyklu. Podziela wszystkie jego bolączki i błyszczy tam, gdzie poprzednie tomy błyszczały. Jak wcześniej chwaliłem za dobrze napisane piu piu z laserka, to tutaj jest jeszcze lepsze. Ganiłem cykl za schematyczność i ostatni tom od tego schematu nijak nie ucieka. W poprzednim materiale dzieliłem się przemyśleniami o cyklu jako całości. Zachęcam do rzucenia na niego okiem. Uwaga! Będą spoilery, w tym te najważniejsze dotyczące finału. O czym to jest? Siódmy tom zaczyna się w bardzo dramatycznym miejscu. Na skutek strategicznych posunięć, serii chytrych planów, no i nie udawajmy imperatywu narracyjnego kierowanego potrzebą dramatyzmu, jesteśmy o krok od podwójnego nokautu. Siły Imperium docierają do Nowego Londynu, stolicy Unii Europejskiej, i zaczynają go bombardować. Natomiast czwarta flota pod dowództwem jakże błyskotliwego admirała Quertena, poharatana walkami, dociera do siedziby Imperium, by tam połączyć się z buntownikami Wuszena i zadać ostateczny cios. Jest to bardzo konsekwentne zwieńczenie wizji wojny, którą Cholewa prezentuje przez wszystkie poprzednie 6 tomów. Wysiłek pojedynczych żołnierzy, pojedynczych statków, wysiłek flot, logistyka, technologia. Wszystko, wszystko ma sens o tyle, o ile służy realizacji szczwanego planu operacji specjalnej. I tutaj też one zadecydują o wszystkim. W siódmym tomie, co bardzo fajne, dostajemy wreszcie migawki z życia poza wojną i armią. Mamy ujęcia z Nowego Londynu, które są bardzo spoko i dodają głębi temu światu, który dotychczas trochę wisiał w próżni. Jedną z rzeczy, która bardzo przeszkadzała mi w pierwszych 6 tomach, był brak sprawczości bohaterów. Wierzba najczęściej był tylko przynętą, małym kółkiem w wielkiej maszynie albo popychadłem, które przez 90% czasu wraz z czytelnikiem niespecjalnie wie, o co chodzi. Zarówno on, jak i Delano wreszcie dostają coś do roboty, wreszcie podejmują decyzje, wreszcie wykazują się inicjatywą. Nie mówię, że z perspektywy obiektywnej dostają tego wyjątkowo dużo, ale jest znacznie lepiej niż było. Do czasu. W grze konflikt toczy się na dwóch poziomach. W starciu UE z Imperium dostajemy rozstrzygnięcie dzięki Ajagrze, chytremu planu operacji specjalnej. Przyzwyczaiłem się. Pewnym novum jest to, że efekty tego planu widzimy nie w sferze militarnej, a politycznej. Zdobyty przez OS-y kawałek informacji, który niezbicie dowodzi współpracy wierchuszki Imperium z sztucznymi inteligencjami zostaje rozesłany do dowódców eskadr i staje się początkiem puczu. Bardzo podoba mi się, jak ten plan został przeprowadzony i jak ta informacja została zdobyta, ale słuchajcie, żyję w XXI wieku, żyję w postpolityce. Widziałem takie skandale wyciągane na ludzi z wierchuszek władzy, że nie da się większych i nikogo. Jakby wybaczcie, uważam, że mam całkiem potężny kołek, na którym potrafię podwiesić niewiarę, ale no to, że ktoś z głównej, to, że ktoś z dowództwa współpracuje z wrogiem i to zmienia serca ludzi, no nie, nie uwierzę w to. Prędzej uwierzę w gwiezdnowojenne myśliwce i laserki robiące piu, piu i odgłos od eksplozji w kosmosie. Na drugim poziomie mamy konflikt ludzkość AI. I teraz tak. Ja w głębi duszy jestem cały czas bardziej krytykiem RPG-owym niż literackim i dlatego bardzo mnie boli to, co się tutaj stało. Wyobraźmy sobie, że gramy kampanię RPG-ową. Przez 7 lat. Przez 7 lat walczymy ze złem. Nasza drużyna. I na koniec wreszcie poświęciliśmy mnóstwo. Nasze postacie poświęciły swoich bliskich. Nasze postacie poświęciły dużą część swojego życia. Dochodzą wreszcie do jaskini wielkiego zła. Tam stają naprzeciwko ultimate bossa kampanii. I ten ultimate boss kampanii mówi im: aha, hola hola, cały czas realizowaliście mój chytry plan, nie byliście tylko kółkami w mojej maszynie, a teraz ja się teleportuję, bo wygrałem i nic nie możecie mi zrobić, pa pa. No mnie by krew jaśnista zalała, jakbym brał w czymś takim udział. I o ile rozumiem, że literatura rządzi się innymi prawami niż sesja RPG, no to cały czas tego typu zagrywki uważam za niskie jako jamnicze. To jest dla mnie zagrywka z tego samego poziomu, co zakończenie tekstu. Bohater obudził się i zobaczył, że to wszystko było snem. Autor w szóstym tomie dał trochę sprawczości bohaterom, dał im podejmować decyzje i to było super. A potem w finale wdeptał to wszystko w ziemię. Za to bardzo muszę pochwalić autora za precyzję w domykaniu wątków, zwłaszcza tych ludzkich. Rozłożona na 7 tomów historia wierzby doczekała się bardzo mocnego końca, choć oczywiście smutnego. Pewnych paraleli, które autor pokazał między sztucznymi inteligencjami a głównym bohaterem, to była najlepsza część tego cesarskiego infodumpu na koniec, a kto wie, może i najlepsza z całej książki. Podobnie jego drużyna, podobnie Delanow i parę innych postaci, które przyznaliśmy sobie przez cały cykl. Autor doskonale skapitalizował tą więź, którą budował przez 7 tomów.
Walki, jak zawsze, opisane są doskonale. To zdecydowanie jest najmocniejszy element cyklu i jest najmocniejszym elementem ostatniego tomu. Błyszczy. Opisy bitew 9 na 10. Nie ma w zasadzie się do czego przyczepić. Może poza tym, że dwa razy cytowany jest Nelson, można było znaleźć inny cytat. Ale to jest naprawdę drobiazg, bo ten cykl błyszczy opisami bitew kosmicznych. Tak czy inaczej, ja nie mogłem się od nich oderwać, zawalałem inne obowiązki, żeby doczytać jeszcze parę stron. To jest nieźle napisane military science fiction. Z olbrzymią precyzją i wirtuozerią kończy historię zaczętą 6 tomów temu w Gambicie. To, co mnie wkurzało, wkurza mnie jeszcze bardziej. To, co mnie zachwycało, zachwyca mnie jeszcze bardziej. Choć to jeden z lepszych tomów cyklu, to w tegorocznej stawce do Zajdla są książki zdecydowanie bardziej zasługujące.